Halo, cześć, witajcie, z tej strony Łukasz i witam was na moim kanale i witam was w grze Spider-Man dwa. Dokładnie, moi drodzy, jak widzicie, tutaj jestem w trybie fotograficznym, uchwyciłem takiego pięknego pajączka na tle mostu bruklińskiego chyba, z tego co pamiętam. E, moi drodzy, w dniu dzisiejszym zajmiemy się misją główną, jesteśmy już e, przy misji głównej, także ja nie przedłużając lecę. A jeżeli wam się pajączek podoba i seria z pajączka, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, napisać komentarza i zasubskrybować kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić takich materiałów jak ten. A my oglądamy, co tu się będzie działo.
Oby Connors był w domu i panował nad swoim zielonym alterego.
Pora znaleźć jaszczura, moi drodzy.
Doktorze?
Wbijamy na chatę do doktora Connorsa, szukamy poszlak i zobaczymy, co się stało z naszym przyjacielem.
Doktorze Connors! Jest pan tu? Jak długo już tak dzwoni?
Mogę odebrać ten telefon? Bo już mnie zaczyna denerwować. E, tutaj mamy... A, to nie jest telefon, tylko alarm. Przepraszam bardzo. Jego żona chyba, nie?
Rodzina Connorsa. Jego żona odeszła razem z synem po pierwszej akcji z Lizardem. Ale Kraven ma to gdzieś.
Dobra, co tu jeszcze chowasz przede mną, panie Connors? Chyba tutaj niczego w pokoju nie znajdę już, także wyjdę sobie dalej. Tutaj mi się coś świeci. Nie wiem, czy to jest pokój dziecka? Chyba tak.
Pokój jego syna.
A w pokoju syna, co? To jest, nie wiem jak to się nazywa. Jeżeli wiecie jak to się nazywa, to dajcie znać.
Lubi zwierzęta. Jego dziecka pewnie nie było tutaj już od lat.
Dobra, tutaj niczego nie mam. Nie wiem, czy na górze coś jeszcze znajdę. Tutaj w łazience.
Dwie umywalki, ale tylko jedna używana.
Okej, w kibelku nic nie ma. No dobra, no to nie pozostaje mi nic innego jak zejść niżej.
Doktorze?
O kurde, ale tutaj bałagan mamy. Coś się tutaj wydarzyło. Musiał tutaj być.
Connors tutaj był i najwyraźniej walczył o swoje życie.
No, był, był. Musieli go stąd zabrać jakoś, dorwać. Czy nam się uda dostać do tego naszego doktora Connorsa przed łowcami? Raczej nie, ale może spróbujemy go uratować, nie? Co tutaj jest napisane? Mechanizmy, me, me, przepraszam, mechanizmy molekularne rekombinacji genetycznej, doktor Michaels. Interesujące zachowanie enzymów. Potrzebne dodatkowe odczynniki w placówce zewnętrznej. Okej. Aha, to mogę zbadać jeszcze.
Badania nad rekombinacją genetyczną?
Hmm.
Wrócił, żeby się wyleczyć.
Hmm. Dobra.
Trudno jednak przeprowadzać eksperymenty w salonie.
No, czyżbyś miał tutaj jakieś tajemne biuro, panie Lizard? Tutaj mamy jakieś szafę grającą.
Urocze. Melodia z karuzeli.
Ty, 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 ty.
Tu jakie...
Aj, to nie brzmiało dobrze.
Okej, dobra. Nie wiem, na co to jest, ale okej, dobra, niech będzie. Dobra, a co tutaj się wydarzyło?
O rany, doktorze, co Kraven ci zrobił?
Czy tutaj mamy jakieś ampułki, strzykawki, coś?
To próbki krwi do analizatora genomów.
Okej.
Connors miał tu laboratorium?
Jak ma to laboratorium, to pewnie my jako detektyw Pająk damy radę do niego się wklepać. Tylko gdzie ty masz to laboratorium? Tutaj? Tak, tutaj są szpony tego, raczej te kły, nie wiem jak to tam, pazury, o, pazury.
Przedarł się tędy.
<laughs> Nie umiem mówić po polsku.
Jakim cudem jeszcze stoisz?
O, jakiś mechanizm tajemny.
No witaj.
Okej. Okay.
Nie ma cyfr na przyciskach.
jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, mam domek. Ty, ty... Nie.
Ta sama tonacja. Mm, mm, mm.
Dobra, wyszło. Okej, czyli wchodzimy do laboratorium profesorka.
Connors kocha tajemnice.
A co tutaj jest? Ewidentnie tutaj był, bo widać ślady tutaj.
To laboratorium chroniło jego i jego rodzinę.
Okej.
Ilekroć miał jakiś epizod. Terraria dla gadów do początkowych testów regeneracji kończyn.
Dobra, mamy jakieś roślinki. No, pamiętacie zresztą, że, że ten doktor Connors miał bzika na punkcie gadów, nie?
Nadal nie wiem, jak stracił tę rękę.
I sam się stał właśnie tym gadem, nie?
Czujnik ruchu odpalił monitoring jakieś trzydzieści minut temu.
Fascynowały go. O, okej.
Próbował zbadać swoją krew. No dawaj, doktorze, zwalcz to! O nie. Kraven zapłaci za to, na co naraził Connorsa i jego rodzinę.
Grubo. Przeszukaj schron, czyli do schronu mamy się teraz udać, tak? Czemu ty kucasz, panie pająk? Tu jest schron. Dobra, otwórzmy ten schron. A w schronie co tutaj jest ciekawego?
Przedarł się.
Okej.
I o to chodziło Kravenowi.
No dobra, no to idziemy dalej w takim razie. Czy mogę tutaj jakoś wejść? Czy, czy górą, czy dołem, czy jak? Jak ja mam tu wejść? Aha, tutaj mamy strzykawki, nie widziałem tego.
Krew Connorsa.
Przyda się, przyda. Chyba łowcy przyjechali, moi drodzy.
Ten potwór może być wszędzie.
Dokładnie. Przepraszam, dokładnie.
Dobra, walka z łowcami Kravena.
Nie macie pojęcia.
I później lecimy.
Znakomity z ciebie cel! Godny Kravena!
Pozwólcie, że powiem wam, jak to będzie wyglądało. Dajcie Connorsowi spokój! Nie zasłużył na to! A jeśli w dalszym ciągu będziecie go ścigać, to ja się z wami policzę!
Dobra, cyk. Dobra, tego wykończeniem damy radę. A pieski to może je spróbuję. Nie mogę tego pieska? Dobra, tego mogę wykończeniem. Dobra, miałem jeszcze trochę adrenaliny. Ten już się wycofuje. E, nie ze mną te numery. Panie kolego!
Przerwiecie polowanie na Lizarda!
A, parada. To jest fajne. Szkoda, że nie mam tylko, że mam tylko jedno, nie? To... Nie, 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 nie dasz rady mnie, e, że tak powiem, e, w sieć złapać, panie kolego.
Czy Kraven chociaż wie, co zrobił Connorsowi? I chce coś udowodnić?
Dobra, nie ma to. Ten jest trochę szybszy, w sensie silniejszy, ale
Czy to dla niego tylko jakaś gra?
ten w powietrzu mnie tu atakuje. Do widzenia. Tego wykończeniem zamaskowanego Spidermana. Jeszcze mamy jedną typiarę. E, jeszcze gościa tutaj. Dobra, cyk, znikaj, do widzenia.
Będziecie z Lizardem pięknymi trofeami. Kraven chce łowów? Urządzę mu takie, których nigdy nie zapomni!
Do widzenia. Dobra, mamy cutscenkę.
Satelity skanują wszystkie obszary. Wyznaczam pozycję. Cel jest na targu rybnym w Harlemie.
Hmm.
Wszyscy na miejsca.
Lizard jest za rzeką. Nie zdążę na czas.
Hmm, czy będzie pośli, pościsk, pościsk, <laughs> poślizg, pościg, przepraszam, za panem jaszczurem.
To dziewiętnasty wiek?
Mm, randeczkę.
Te warkocze są super.
Mm, mm. Dajesz radę, Miles. Dasz radę.
A,
Nawet sympatyczna ta Hailey. Pasujecie do siebie. Tylko mam wrażenie, że ona cały czas chodzi w tym samym stroju, nie?
tak, okej, kumam.
Przez całą grę. Jak ją kontrolowałem, jak te graffiti robiłem, tą misję poboczną, to też chyba w tym wdzianku sam, tym samym była, nie? Martin Lee at large, tak? Okej, ten jeszcze żyje zemstą, nie?
Lee nadal gdzieś tam jest. Miasto mnie potrzebuje.
W końcu go dorwiemy.
A w zasadzie Spidermana.
Poprawimy ci kurtałkę, tak? Bądź przystojny. Tylko nie daj się zabić, nie? Nie wiem, nie rozumiem takiego języka, ale To było słodkie z jej strony. Przytulicie się? A już miał ją pocałować, a to telefon, no.
Chwila.
Nienawidzę takiej sytuacji.
Pete? Co tam?
Kolega ważniejszy, nie?
Targ?
<laughs>
E, tak, tak, będę tam.
Przykro mi, Hailey. No ale miasto ważniejsze, Nowy Jork ważniejszy od ratowania, ratowania, no, język mi się plącze dzisiaj.
Przepraszam. Napiszę do ciebie. Jest piękny.
To jest piękne. Ty jesteś piękna?
Znaczy, ten mural.
Aha, mural jest piękny, aha. Język ci się plącze też przy niej widzę, Miles. Możesz być super bohaterem, ale z relacjami z kobietami jesteś raczej e, nieśmiały, nie? Dobra, no to lecimy tam, gdzie się mamy spotkać z Peterem, tak?
Najwyższy czas na telefon, Pete.
I zobaczymy na targu, co tam
Hej, jak ci poszło z Hailey?
Musiałem spadać.
ciekawego. Może jakieś rybki kupimy, rybę po grecku, te
Lizard uciekł. Przydałaby mi się twoja pomoc.
Ten Lizard?
sprawy, nie? Chociaż się przejadą tymi.
A Hailey uważa, że mi odbiło, bo szukam Liz. Chyba wszyscy tak myślą.
No trochę tak.
My cię chronimy. Zemsta nie...
Nie chodzi mi o zemstę. Tata zawsze wierzył w drugie szanse. Ale to jest coś innego. To ja mam chronić was, a nie na odwrót.
A, kumam. Okej, podłączę szybko mój sprzęt.
Dobra, ogólnie to nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale gadałem coś o rybach. <laughs> Ogólnie się przejadłem tymi rybami podczas świąt, także na razie na ryby nie mogę patrzeć. Ogólnie nie wiem, mam taką fobię z dzieciństwa, jeżeli chodzi o jedzenie karpi, nie? Nie wiem, czy wy też tak macie. Kiedyś mi utknęła oś i się krztusiłem, dławiłem i do dzisiaj, do dzisiejszego dnia nie zjem karpia w ogóle, nie?
Chyba jest pusto, ale lepiej się rozejrzę.
Ale inne, inne rybki jak najbardziej, nie? Dobrze, że mamy ten kamuflaż jako Miles.
Czyli jednak mam towarzystwo.
Raczej tego po cichu nie zrobimy, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie jestem dobry w skradaniu się w tej grze.
Wszyscy wysiadać! Ruchy! As, as, as!
Dwójkami, ostrożnie!
Czyżby tutaj był skorpi-, e, skorpion, e, lizard, jaszczur? O, walczery.
Śledzą Lizarda za pomocą dronów. Może ja też mogę ich użyć.
Czy muszę się wysoko trzymać nad ziemią, nie? Może tą linę damy radę ogarnąć?
To jakiś pasywny system obronny? Nie, nie, tak!
Okej.
Dobrze wiedzieć. Zachowam dystans.
Żeby działał na, na ruch czy coś? Jak taka czujka, nie? To, że masz kostium.
Nie mogą znaleźć Lizarda przede mną. Muszę ich załatwić.
Dobra, okej. Skradanko, strzelanko. Ale tego mogę, tak, tego mogę walnąć. Okej, cyk, bardzo epicka rzecz. Ten jest zagrożeniem.
Hej, stary, widzę już twoje pole bitwy.
E, tego mogę...
Sporo łowców. Namierzają Lizarda tymi ptasimi dronami?
Chyba tak. A co?
Mam pomysł. Ogarnę to, a ty oczyść teren.
Dobra, tego myślę, że e, będę mógł... No uciekł mi, no. No co za, co za typiarz. No uciekł mi po prostu.
Zaraz mi się kamuflaż skończy. Dobra, jestem tutaj na tym, na ścianie. Tego mogę zrobić tak, czy nie? Mogę, dobra, okej. Do widzenia.
Kiepski dzień dla zbirów.
Tego też mogę chyba tak kropnąć. Zagrożenie, ale przed chwilą byłeś poza widokiem. Czyżby ta babka musiała się po prostu odwrócić, żebym mógł ją kropnąć? Teraz. No nie, teraz mi tu przyszli, no Boże święty. Ale mogę to zrobić. Cyk. Dobra, okej. Ona chyba nie żyje. Nie, nie żyje? No nie wierzę, nie? Tego mogę tutaj chyba walnąć. Niech, niech mi tu podejdzie. Dobra, cyk. No i, i postelcie. Dobra, nieważne.
Załatwcie go, bo straszy cel!
Co to miało, kurde, znaczyć?
Dobra, napierdalamy się.
Poza tym wasz cel właśnie zżarł ze trzy tony ryb.
Naładować adrenalinę sobie trzeba.
I ma ochotę zmienić menu.
Dobra, wyrzućmy im granat, cyk. I wykończenie, i siup.
Więc jeżeli ktoś tu jest celem, to na pewno nie Lizard.
Nie o to mi chodziło. Fajne ma te ataki, takie, wiecie, obszarowe, nie? Dobra, wykończenie, cyk, siup, nie macie, do widzenia. Um, tu jesteś, typiarze.
Zwierzyna na muszce.
Chodź tu, dobra. Chyba wszyscy, nie? Dobra. Nie wyszło mi to tak, jak zaplanowałem.
Oglądanie cię w akcji chyba nigdy mi się nie znudzi. No i mamy ptaszynę. Spróbuj obejść zabezpieczenia drona.
Dobra.
Dobra, jak mam to zrobić? Gdzie mam iść?
Sprawdzę co i jak.
O, mam cutscenkę, dobrze, okej.
Okej. Kostium się łączy. Już.
Nie ma to jak Unix. Okej, resetuję wysokościomierz i...
O kurde, to ty Ganki?
Jak ptasi dron, stary.
Jaki ty wyprzystojniałeś ostatnio?
I dron, który śledzi Lizarda.
Super!
Hmm.
Szybko poszło.
Hmm, Zdaje się, że wciąż tam jest. O, o, okej, to lata jak czołg!
<laughs> Nie wierzę, nie? Okej, dobra.
Ganki, wszystko gra?
Tak, ale ta droga chyba jest zablokowana.
No musisz się przyzwyczaić do swojego nowego ja, panie kolego, przyjacielu Ganki.
Spoko. Spotkamy się po drugiej stronie.
No dobra, to jak ja mam się...
Może tędy dotrę do Gankiego i Lizarda.
Tędy mam się wydostać, tak? Dobra, no to lecimy. Czy będzie mnie tutaj czekało jakieś e, coś niedobrego? Tutaj jest jedyna możliwa droga stąd, e, tędy. Będę się musiał czołgać, dokładnie tak. Tu ewidentnie był ten e, nasz Connors.
No to jazda.
Dobra, chyba tędy musimy lecieć dalej. O kurde, jakie zgliszcza, Boże święty. Czy ja mogę szybciej się poruszać? Mogę. Co my tutaj odkryjemy teraz? Okej.
Muszę się stąd wydostać.
Ewidentnie. Dobra, jakieś punkciki mi doszły.
Ganki tego nie zrobił.
Po rurach. I znowu będę tą głową tak. Tak jest mi wygodniej. O Jezus Maria, co to jest? Ryba, nie, nie wierzę, nie?
No to dziś jemy sushi.
Boże święty, jak ja się przestraszyłem tej ryby lecącej w moją stronę, nie? Nie macie pojęcia. Dobra, leć tą rurą. No i drzesz. Scenka? Tak. Bo nie miałem kontroli przez chwilę, przez chwilę e, nad naszym pajączkiem. Ogon jaszczura. Czy ja będę się musiał z nim tutaj bić, czy co? To jest właśnie o to pytanie, nie? A gdzie jest, e, gdzie jest Peter?
To zdecydowanie było.
On gdzieś tu jest, nie?
Ciekawe, co kryje bramka numer jeden.
Bramka numer jeden. Oglądaliście, moi, moi drodzy, iść na całość? <laughs> Wybierz bramkę numer jeden, bramkę numer dwa
Stary! Gdzieś ty był?
Nie mam pojęcia, ale sporo się działo.
i wybierz Zonka, nie?
U mnie też.
Ale ty masz głos teraz taki bardzo męski.
Po prostu znajdźmy Lizarda.
Jasne, tak. Tylko że dron go nie namierzył.
Tu jest coś? Nie, tutaj niczego nie ma ciekawego. Dobra, no to wybieramy następną bramkę. E, numer dwa. Tu, tu mogę?
Słyszę go.
Tu. Dobra. Bramka numer dwa. Bądź tam.
Jest gdzieś w pobliżu.
Dobra, tutaj niczego nie ma.
Widziałem oko.
No to bramka numer trzy w takim razie, tak?
Ganki, stań za mną.
Okay, tutaj mamy bramkę numer trzy. Okej.
Zacięło się.
To wbijamy.
Pokaż swoje olbrzymie ramiona. To jest tylko jego skóra? On zrzucił skórę jak gad?
To jego skóra.
Tak. Czyli gdzieś nam znowu spierdolił. Skoro rośnie, to będzie bardziej groźny, nie?
Głodnieje.
A jak człowiek głodny, no to człowiek zły. Cześć Peter, w końcu się pojawiłeś.
Wow!
Hej, stary.
Ominęło cię najlepsza zabawa.
Nowe wdzianko? W budynku jest pełno łowców. Jakieś ślady Connorsa?
E, tak, Ganke go śledzi.
Panie Parker, panie Spider-Manie. Awansowaliśmy na pan?
Mamy niekompletne dane.
Sir?
Chyba mogę jakoś pomóc.
To ma jakiś lokalizator G P S czy coś?
Wbudowany skaner. Przydatny.
Za pomocą tego ptaszora Gankiego uda nam się wyśledzić jego lokalizację, tak?
Ganke, czekaj, spokojnie!
To nie ja. Ja też nie.
Czyżby on tutaj był? <laughs> Jest i on. Jest i jaszczur, moi drodzy.
Ruszajmy!
Musimy go jakoś zatrzymać. Leci. Fajnie to zrobili. O nie, pościg.
Jazda, jazda! Brać go
Dobra, pościg, moi drodzy. No to lecimy.
Nie możemy stracić Connorsa. Harry umiera i tylko on może mu pomóc.
No tak. Dobra, no to cyk.
Jasna sprawa. Zajmij się dronami, ja załatwię skutery.
Będę się chyba bujał, bo tak chyba mi szybciej. O, dobra, udało się. Dobra, jeden skuter.
Spider-Man tu jest!
Mogę to pożyczyć?
Do widzenia, panowie.
To naprawdę ekscytujące!
Trzymaj się, stary. Uważaj na te drony.
Spoko, one nie widzą we mnie zagrożenia.
Dobra, okej. Okay. Poszło. Dobra, drugi skuter załatwiony. Fajne te efekty są, nie? Te wykończenia. Dobra, chodź tu.
Tam!
Następny.
Zdjąć go!
Urządzacie imprezę na rzece beze mnie?
No właśnie, wy się tak dobrze bawicie, a ja też chcę się pobawić. Dobra, chodźcie tutaj do mnie. Dobra, myślałem, że muszę jakieś klikać e, jakieś przyciski, ale zdecydowanie nie. Ten lizard bardzo fajnie pływa, jak to gad, nie?
Właśnie w tej chwili walczy!
Mamy nawet telewizję, moi drodzy.
Pomóż pasażerom! Dobra! Ja zajmę się morderczym ptakiem! Nie! Ostrzegałem cię przed polowaniem na Connorsa! To twoja wina! Trujące chmury? To już wszystko?
Prawie skończyłem. Cywile są bezpieczni. Jak u ciebie?
Ten śmigłowiec nie odpuszcza!
Muszę się do niego dostać jakoś.
Jestem za tobą! Załatwimy go razem!
Nie ma czasu!
Szybciej, Peter!
Mam cię!
Dobra, chodź tu, mam cię.
Czas na mały boom, chłop!
Nie, nie, nie!
Już myślałem, że mi ucieknie, nie?
Jakąś broń!
Ojeju, o nie! Dobrze, że mamy ten symbiont, który nas ochroni, nie? Ocali.
Spidermanie, lecę!
Dobra, udało się. Współpraca pomiędzy dwoma pajączkami. Wartka akcja, pościg jak ze snu. Ale nie wiem, czy uda nam się dorwać Lizarda, czy on nam ucieknie znowu. A raczej chyba nam ucieknie, nie? Ale ewidentnie... Ojeju, nie, siema. Dobrze, że mamy <laughs> jeszcze ten kostium, który działa pod wodą, nas nie widzi, nie?
Miles! Dalej, złap się!
<laughs> Windsurfing?
Wiem, wiem!
Jezus! On nas goni, on nas próbuje zjeść!
Leć szybciej!
Boże święty!
A! Nie chcę być przekąską dla Lizarda!
No ja też nie, ale ewidentnie... O Boże święty! Fajnie to wygląda. Dobra, mamy go.
Muszę jakoś wytrzymać!
No nie, oni w ogóle nam nie ułatwiają tego, nie? Jeszcze tutaj są ludzie, nie? Biały zwykły dzień, takie akcje, tylko w Nowym Jorku, moi drodzy.
Co wy wyprawiacie?
Próbuję zdjąć ten śmigłowiec!
O Boże święty, jeszcze muszę unikać tych wszystkich, kurka wodna, bo...
Nie mogę się zbliżyć! Ja jestem jednym z nich, pamiętasz? Stary, masz rację! Pete! Rzucamy na trzy!
Dobra, L dwa, R dwa, dobra, okej.
Raz, dwa, trzy! Uwaga!
To teraz.
I siu!
Dobra. A byli dobrzy, jeżeli chodzi o drużynę sportową w szkole. <laughs> Zarówno jeden, jak i drugi, tylko drugi chce się dostać do koledżu. No i Lizard nam zwiał, moi drodzy, ale przynajmniej żyje, nie? Czyli nie wszystko jeszcze stracone. Pościg, pościg bardzo fajny. Bardzo fajnie mi się podobał.
Ale to jeszcze nie koniec wątku z Lizardem, z jaszczurem naszym.
Uciekł nam.
To nic, Pete. Mam nadajnik.
A gdzie jest Ganke? Jako ptaszor.
Lecimy, zanim się oddali.
Roboptak.
Nie.
No to nie ma sensu, Miles.
Jest mój.
Na pewno? Ma wielkie kły.
Nie on jeden.
Żeby to było wszystko.
A zazwyczaj jest inny, nie?
Tak.
No, też to zauważyłem, że jest jakiś taki...
Jest zupełnie inny.
Dziwnie się zachowuje, co to nie on, nie? Jakby po prostu dostał na głowę, ale podejrzewam, że to jest wszystko wina tego symbiontu i tego kostiumu.
Według nadajnika Connors jest w kanałach Upper West Side. Muszę się śpieszyć.
Dobrze, mamy to.
Hej, udało się w domu Connorsa?
Posłuchajmy jeszcze.
Nie, ale jestem na tropie.
Coś się dzieje?
Nic.
Yy, czyli tak.
Miles dał się zbić z tropu. Lizard się wymknął.
<laughs> Na pewno chciał tylko pomóc.
Czasem łatwiej wziąć sprawy we własne ręce.
Ej, to nie fair, Pete. Jesteśmy drużyną.
Connors jest nam teraz potrzebny. Dla Harry'ego.
Mm, Dobra.
Jaki on ma głos, taki bardzo konkretny i zdecydowany, nie?
Daj znać, jak go znajdziesz.
Zauważyliście to? Że naprawdę faktycznie się zmienia, nie? Jest po prostu nie tym samym Peterem, skromnym i fajnym i milutkim i sympatycznym Spider-Manem z osiedla, tylko takim bardzo już się robi bardzo chamski i bezczelny, nie? Wręcz. Dobrze, moi drodzy, na tym pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że pościg z naszym przyjacielem Connorsem wam się podobał. Było ciekawie. Szkoda, że nie udało się go dorwać, no ale cóż, przyjdzie, przyjdzie czas na to, że zmierzymy się pewnie z Lizardem w najbliższej przyszłości. Moi drodzy, odcinek się kończy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zostawcie subskrypcję, a my się widzimy w kolejnych materiałach. Także trzymajcie się. Cześć.